Witajcie moi mili, dzisiaj gościmy w Osieku, w ośrodku Molo. Hotel, restauracja, sporty wodne, piękne widoki. Sami zobaczcie, jak tu pięknie. Całe to jeziorko można obejść naokoło lub objechać rowerem. Wszystko przygotowane do turystyki pieszej, jak i rowerowej. Tu mamy cały ośrodek, do którego zaraz podejdziemy. Tak jak mówię, hotel, restauracja. Tam jest też basen, który jest już zamknięty ze względu na to, że mamy koniec września. Wszystko otoczone piękną zielenią, wodą. Restauracja, hotel, basen i kemping. Wszystko tutaj się znajduje. Bardzo piękne miejsce, warto wpaść. Chociażby na jakiś niedzielny obiadek. Tak jak zrobiłem to ja wraz z rodziną w dniu moich urodzin. Jest też jeziorko ze stanowiskami dla wędkarzy. Jeszcze bym zapomniał wam dodać, tam w tle ten budynek to jest budynek, w którym znajduje się lodowisko, korty. Także dużo atrakcji w ośrodku Osiek. Duży, obszerny parking, dalej znajduje się wjazd na kemping. A tutaj mamy hotel Molo Resort.
No, a co?